Witajcie, moi drodzy, w maju, w miesiącu, w którym w końcu wróci nasza ukochana Ekstraklasa. Yes! Dokładnie dwudziestego dziewiątego maja, właśnie na tę datę jest zaplanowany powrót dwudziestej siódmej kolejki. Czy tak będzie? Mam nadzieję, że tak. Mocno trzymam kciuki, ale żeby do tego doszło, no to jeszcze chwilę musi czasu minąć i właśnie w związku z tym w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, no trzeba sobie przypomnieć, jak to było do tej dwudziestej siódmej kolejki. Dlatego już teraz, jeżeli stoisz, usiądź. Jeżeli siedzisz, rozsiądź się wygodnie. A jeżeli leżysz, to po prostu oglądaj, bo będzie co oglądać, z pewnością trochę to potrwa, no ale musimy sobie przypomnieć kolejka po kolejce, jak to się wszystko działo. Także już bez przeciągania startujmy, moi drodzy. Pierwsza kolejka, dziewiętnastego lipca, osiemnasta zero zero. Wszystko rozpoczęło się w Gdyni, kiedy to Jagiellonia wygrała trzy do zera z Arką. Oprócz tego w tej kolejce, no cóż, lecąc po kolei, Raków Częstochowa też można powiedzieć dość sensacyjnie przegrał z Koroną zero do jednego. Wydawało się, że po ich awansie do Ekstraklasy ruszą na pełnej, jak to się mówi, a tu jednak taki falstart na początek. No cóż, Wisła Kraków, pierwsza porażka ze Śląskiem Wrocław, Legia Warszawa to chyba pierwsze takie największe zaskoczenie tej kolejki, przegrywał siebie jeden do dwóch z Pogonią Szczecin. Pierwszą bramkę dla ekipy z Warszawy strzelił Kulenowicz, ale później Buksa i Kożuli doprowadzili do zwycięstwa, no i w sumie całej trójki już nie ma na, na boiskach naszej Ekstraklasy. Także to wydarzyło się w pierwszej kolejce. Mam nadzieję, że możemy przejść do drugiej. Proszę bardzo, automatycznie właśnie przechodzimy do niej. Jeżeli Wam coś utkwiło w pamięci w poszczególnych kolejkach, oczywiście koniecznie dajcie o tym znać w komentarzu, jakiś sensacyjny wynik, coś nieoczywistego, coś po prostu, co Wam utkwiło właśnie w pamięci. Dzielcie się w tym w komentarzu, a tymczasem przechodzimy do drugiej kolejki. dwudziestego siódmego lipca, godzina osiemnasta. Wszystko zaczęło się w Zabrzu, kiedy to Górnik wygrał jeden do zera z Zagłębiem Lubin. W tym samym dniu Lech Poznań rozbija Wisłę Płock cztery do zera. Później lecąc dalej, Cracovia przegrywał siebie z L K S-em. Tutaj też właśnie Beniaminek pokazał w wyjazdowym meczu, że można. Raków również Beniaminek wygrywa na Jagiellonii. Legia, no po niesamowitych, pamiętam, męczarniach wygrywa dwa do jednego w Kielcach. A teraz czas przejść do trzeciej kolejki. Proszę bardzo, to już drugiego sierpnia rozpoczęło się wszystko ponownie, tak jak miało to miejsce w pierwszej kolejce w Gdyni. I tutaj Korona podzieliła się właśnie punktami z Arką jeden do jednego. Legia remisuje tylko zero do zera ze Śląskiem i Wisła Kraków odnosi zwycięstwo w dziewięćdziesiątej minucie, strzelając bramkę. Sprawdźmy, jak to było w czwartej kolejce, moi drodzy. Lech Poznań na start przegrał ze Śląskiem Wrocław trzy do jednego. Pamiętam, że wtedy na początku sezonu Śląsk Wrocław tam pokazywał wysoki poziom i może dlatego właśnie też udało im się zremisować w Warszawie, wywieźć trzy punkty z Poznania. Później kolejny mecz czwartej kolejki, Pogoń Szczecin wygrywa z Wisłą Kraków jeden do zera. Górnik Zabrze pokonuje Beniaminka z Częstochowy. Kolejny Beniaminek, tym razem z Łodzi, poległ w starciu z Piastem Gliwice zero do jednego. I Wisła Płock wygrywa z Legią Warszawa. I tutaj sensacyjnym wynikiem zdecydowanie, jakby nie było, no porażka Legii i ta wygrana Śląska na wyjeździe w Poznaniu, bo to zdecydowanie trudny teren. Przechodzimy do piątej kolejki, moi drodzy.
I tutaj rozpoczynamy potężnym uderzeniem w Krakowie, gdzie Wisła cztery do zera ogrywa L K S Łódź. Śląsk dalej kontynuuje dobrą serię, zwyciężając dwa do jednego z Cracovią. Raków, kolejny Beniaminek, wygrywał siebie z Lechią Gdańsk. I na koniec Pogoń Szczecin, kolejne zwycięstwo, tym razem w meczu z Koroną Kielce. Przechodzimy w takim razie do szóstej kolejki, moi drodzy, ale pędzimy. No miejmy nadzieję, że po wznowieniu rozgrywek Ekstraklasy również tak będą szybko przebiegać te kolejki, nie będzie tam już żadnego wstrzymywania, a tymczasem przed nami wspomniana szósta kolejka, a tutaj na start Strzelecki Festiwal w Białymstoku trzy do dwóch, Jagiellonia pokonuje Wisłę Kraków. Cracovia wygrywa trzy do jednego z Arką, Lechia Gdańsk dzieli się punktami ze Śląskiem Wrocław jeden do jednego, Raków no też w niesamowicie y, takim strzeleckim pojedynku przegrywa ostatecznie u siebie z Lechem Poznań dwa do trzech. Górnik Zabrze wygrywa trzy do zera. L K S Łódź przegrywa z Legią Warszawa dwa do trzech. Piast Gliwice wygrywa trzy do zera na Zagłębiu Lubin i ostatni wynik to dwa do jednego dla Wisły Płock, która pojechała do Szczecina. Jeżeli dobrze wszystko policzyłem, trzydzieści bramek w szóstej kolejce padło w najlepszej lidze świata. No właśnie dlatego tak ją nazywamy, tak? Właśnie dla takich kolejek i miejmy nadzieję, że tych kolejek będzie jak najwięcej po wznowieniu rozgrywek, ale nie ma się co powtarzać, trzeba przejść do tego co dalej, a dalej była siódma kolejka, która rozpoczęła się ponownie w Gdyni. No co ta Gdynia ma do rozpoczynania kolejek? Nie wiem, ale na pewno ci, co ustalają terminarz, wiedzą. A mianowicie tutaj tym razem Arka Gdynia wygrywa u siebie jeden do zera z Górnikiem Zabrze. Jagiellonia wygrywa na Koronie, Piast Gliwice przegrywa z Lechią Gdańsk w derbach Betclic. Wisła Kraków zwycięża cztery do dwóch z Zagłębiem Lubin. Lech Poznań przegrywa na własnym stadionie z Cracovią. Legia Warszawa wygrywa po hat-tricku Jarka Niezgody trzy do jednego z Rakowem Częstochowa. A ósmą kolejkę rozpoczęliśmy od pięciopaka w wykonaniu Zagłębia Lubin, które to właśnie zaaplikowało pięć bramek Wiśle Płock. Następnie Jagiellonia Legia zero zero. Lechia Gdańsk wygrywa na własnym stadionie z Lechem Poznań dwa do jednego. I na zakończenie ósmej serii gier Cracovia na własnym stadionie pokonuje Piasta Gliwice. Także w dziewiątej kolejce wydarzyło się tyle, że Piast Gliwice zwyciężył z Rakowem dwa do jednego. L K S Łódź przegrywa jeden do czterech z Arką Gdynia. No Arka, która nie radziła sobie świetnie w meczach wyjazdowych, tutaj jednak zaprzecza temu, co właśnie miało miejsce wcześniej. Śląsk Wrocław w iście szalonym spotkaniu cztery do czterech z Zagłębiem Lubin. Pamiętam to spotkanie, ono nie tylko, że obfitowało bramki, ale też w piękne bramki. I tak właśnie się to skończyło podziałem punktów. Następny mecz Wisła Płock, Wisła Kraków, lepsza ekipa z Płocka. A na zakończenie dziewiątej serii gier Legia Warszawa wygrywa w Krakowie z Cracovią dwa do jednego. A przed nami teraz dziesiąta kolejka, po której zrobimy sobie krótką przerwę, ale zdradzę po niej, co to będzie. A mianowicie rozpoczęliśmy wszystko w Kielcach, gdzie Korona wygrała jeden do zera ze Śląskiem Wrocław. Później Legia Warszawa przegrała u siebie, no dość zaskakująco, z Lechią Gdańsk jeden do dwóch.
Górnik Zabrze również porażka na własnym stadionie z Lechem Poznań jeden trzy. Wisła Kraków przegrywał siebie z Cracovią zero do jednego w derbach Krakowa i w ostatnim meczu Zagłębie Lubin pokonuje Beniaminka z Łodzi trzy do jednego. Jeżeli chodzi o dziesiątą kolejkę, to zdecydowanie nie sprzyjała ona gospodarzom. A jeżeli chodzi o przerwę, gra przecież również, no, wybitna liga, liga na Białorusi. A tam, moi drodzy, pozwolę sobie spojrzeć tutaj na moją małą ściągawkę Dynamo Mińsk kontra F K Słuck. Ten mecz już w sobotę o siedemnastej. Szósta drużyna Dynamo Mińsk podejmuje na własnym stadionie lidera. I co zaskakujące, to właśnie gospodarze są tutaj faworytem. W głównej mierze wynika to z tego, że właśnie Dynamo nie przegrało z F K Słuck na własnym stadionie od siedmiu spotkań. Jednak skupiając się tylko i wyłącznie na tym sezonie, to Słuck nie przegrał od czterech spotkań, dzięki czemu właśnie zajmują pozycję lidera. W czterech z pięciu ostatnich spotkań lidera za każdym razem obie ekipy strzały bramkę. W związku z tym wydaje mi się, że pomimo tego, że Dynamo Mińsk jest tutaj faworytem, nie stawiam na zwycięstwo jednych czy drugich, tylko właśnie na to, że obie ekipy strzelą bramkę. I na razie zostawiamy wyższą ligę i przechodzimy do tego, co działo się w jedenastej kolejce Ekstraklasy, a tam rozpoczęło się wszystko w Płocku, kiedy to Wisła wygrała cztery do jednego z Arką. Pogoń Szczecin, no sensacyjnie przegrywa na własnym stadionie z Rakowem Częstochowa jeden do dwóch. Lech Poznań cztery bramki zaaplikował Wiśle Kraków. Lechia Gdańsk przegrywał siebie z Zagłębiem Lubin jeden dwa. L K S Łódź w dobrym stylu cztery do jednego pokonuje Koronę Kielce, Cracovia jeden do jednego Górnik Zabrze i na zakończenie Piast Gliwice ogrywa Legię na własnym stadionie dwa do zera. A dwunastą kolejkę rozpoczął Adam Buksa, zapewniając zwycięstwo Pogoni Szczecin w meczu z Zagłębiem Lubin. Niestety Buksy, jak już wielu innych strzelców tych początkowych kolejek, nie ma w naszej ekstraklasie. Legia wygrywa El Clasico Polski, można tak powiedzieć, z Lechem dwa do jednego. Jagiellonia Białystok wygrywa na własnym stadionie trzy do dwóch z Cracovią. Arka Gdynia dzieli się punktami z Lechią Gdańsk, czyli derby Trójmiasta dwa do dwóch. I na koniec Raków Częstochowa po bramce Malinowskiego w dziewięćdziesiątej minucie zwycięża ze Śląskiem Wrocław. Trzynasta kolejka serii gier rozpoczęła się w Krakowie, gdzie Cracovia wygrała dwa do zera z Pogonią Szczecin. L K S wygrywa w starciu dwóch Beniaminków na własnym stadionie dwa do zera i stało się coś strasznego, jeżeli chodzi o wynik. Legia Warszawa gromi siedem do zera Wisłę Kraków. Luquinhas, Kante hat-trick, Nowikowa Wszołek i w dziewięćdziesiątej minucie dobił Wiślaków Jarosław Niezgoda. siedem do zera. To zdecydowanie było wydarzenie trzynastej kolejki. Natomiast czternastą kolejkę rozpoczęliśmy w Kielcach, gdzie Korona wygrała jeden do zera z Zagłębiem Lubin. Arka Gdynia przegrała u siebie z Legią Warszawa, strzelcem bramki Niezgoda, i Raków Częstochowa wygrywa na własnym stadionie z Wisłą, która po raz kolejny przegrywa. To było w czternastej kolejce, a co w piętnastej?
A to, że rozpoczęliśmy ją w Łodzi, gdzie L K S przegrał ze Śląskiem Wrocław. Legia Warszawa pięć do jednego wygrywa z Górnikiem Zabrze. Wisła Kraków kolejną porażkę notuje, przegrywając u siebie z Arką Gdynia. Lech Poznań remis z Koroną, tutaj no, takie zaskakujący wynik, nie ma co ukrywać. I na koniec Lechia Gdańsk przegrywa na własnym stadionie z Pogonią Szczecin. A szesnastą kolejkę rozpoczęliśmy w Zabrzu, gdzie padły aż cztery bramki. Górnik dwa do dwóch zremisował z Wisłą Płock. Następnie Lech Poznań wygrał trzy do zera z Piastem Gliwice. W takim samym stosunku Korona Kielce wygrywa z Rakowem trzy do zera. Pogoń Szczecin trzy do jednego wygrywa z Legią Warszawa. Honorową bramkę dla Warszawy strzelił Niezgoda. I dalej Lechia Gdańsk wygrywa również trzy do jednego z L K S-em. Honorową bramkę dla L K S-u strzelił Sobociński. Jagiellonia wygrywa dwa do zera z Arką Gdynia. Śląsk Wrocław dwa do jednego Wisła Kraków i Cracovia dwa do zera Zagłębie Lubin. Tak było w szesnastej kolejce. siedemnasta, a tutaj Zagłębie Lubin dwa do zera wygrywa z Górnikiem. Lech wygrywa na Wiśle. Śląsk Wrocław sensacyjnie wygrywa w Gliwicach trzy do zera. Legia cztery do zera u siebie z Koroną. I Wisła notuje kolejną porażkę, tym razem zwycięstwo Lechii Gdańsk. osiemnasta kolejka. Wszystko rozpoczęło się w Kielcach, gdzie Arka sensacyjnie wygrywa jeden do zera. Następnie Górnik Zabrze cztery do dwóch pokonuje Wisłę Kraków. Pogoń wygrywa z Piastem i na koniec Śląsk Wrocław przegrywa na własnym stadionie zero do trzech z Legią Warszawa. I już dziewiętnasta kolejka, a tu Arka Gdynia rozpoczęła, wszystko się rozpoczęło w tej Gdyni. No ile tych kolejek rozpoczęło się w Gdyni? Trzeba by to było policzyć. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam, dajcie znać w komentarzu, ile kolejek w naszej Ekstraklasie w tym sezonie rozpoczynało się w Gdyni. A tymczasem właśnie tam Arka wygrała z Zagłębiem Lubin dwa do jednego, następnie Wisła Kraków w końcu wygrywa po już nie wiem jakiej serii. Klemens zapewnia to zwycięstwo w trzydziestej dziewiątej minucie z Pogonią Szczecin jeden do zera. Korona wygrywa z Cracovią, Jagiellonia na koniec wygrywa pewnie trzy do zera z Lechią Gdańsk. I moi drodzy Państwo, już dwudziesta kolejka, a ona rozpoczęła się w Łodzi, gdzie Wisła wygrywa cztery do dwóch. Zagłębie Lubin wygrywa z Legią Warszawa dwa do jednego, bramkę strzelił Niezgoda. Raków wygrywa na Lechii Gdańsk trzy do zera. To zaskakujący wynik, nie ma co ukrywać. I na zakończenie dwudziestej serii gier Górnik Zabrze pewnie trzy do zera pokonuje Jagiellonię Białystok. Sześć kolejek do końca, a także czas na krótką przerwę i powrót do wyższej szarej ligi, gdzie kolejne spotkanie odbędzie się w najbliższą niedzielę o godzinie dziewiętnastej, a mianowicie jedenasta drużyna, tym razem właśnie Szachcior, mierzy się z drugą drużyną w tabeli, czyli Isłaczem, i ponownie faworytem są gospodarze. A jeśli właśnie chodzi o starcia z Isłaczem, to nie przegrali oni ostatnich pięciu spotkań na własnym stadionie. W związku z tym właśnie kumulacja tego, jako, jaki mają potencjał, z tym, jakie były wyniki w poprzednich meczach tych drużyn, skłania mnie do tego, żeby tutaj Postawić na to, że obie ekipy strzelą bramkę, ale ostatecznie właśnie to Szachcior Soligorsk będzie zwycięzcą tego meczu. A już teraz wracamy do ostatnich sześciu kolejek naszej wspaniałej ekstraklasy, które do tej pory się rozegrały. W dwudziestej pierwszej kolejce rozpoczynamy nigdzie indziej jak w Gdyni, moi drodzy. Arka przegrywa u siebie z Cracovią. Wisła Kraków odnosi kolejne zwycięstwo, tym razem trzy do zera z Jagiellonią Białystok. Wisła Płock dwa do trzech przegrywa z Pogonią Szczecin i Legia wygrywa trzy do jednego z Beniaminkiem z Łodzi. dwudziestą drugą kolejkę również rozpoczynamy z Arką Gdynia, ale ta pojechała z kolei do Górnika Zabrze, jednak przegrała tam dwa do zera. Lechia Gdańsk jeden do zera wygrała z Piastem. Wisła Kraków odnosi kolejne zwycięstwo, tym razem w wyjazdowym meczu z Zagłębiem Lubin. I na zakończenie dwudziestej drugiej kolejki Cracovia na własnym stadionie pokonuje Lecha Poznań dwa do jednego. dwudziestego pierwszego luty, dwudziesta trzecia kolejka w Łodzi zero do zera L K S zakończył mecz z Pogonią Szczecin. Arka Gdynia trzy do dwóch wygrywa z Rakowem Częstochowa. Następnie Legia Warszawa ogrywa Jagiellonię cztery do zera. Piast Gliwice wygrywa jeden do zera z Cracovią. Wisła Płock podział punktów jeden do jednego z Zagłębiem Lubin. Wisła Kraków kolejne zwycięstwo możesz odnotować, tym razem w starciu z Koroną Kielce. I na zakończenie Lech Poznań wygrywa z Lechią Gdańsk dwa do zera. dwudziesta czwarta kolejka. Wszystko rozpoczęło się w Częstochowie, gdzie Raków wygrał dwa do zera z Piastem. Wisła Kraków tym razem nie zwycięstwo, ale remis dwa do dwóch z Wisłą Płock i Zagłębie Lubin na zakończenie dwudziestej czwartej kolejki wygrywa trzy do jednego ze Śląskiem Wrocław. dwudziesta piąta kolejka, ona rozpoczęła się w Poznaniu, gdzie Lech wygrał cztery do jednego z Górnikiem Zabrze. Lechia Gdańsk przegrywa zero dwa z Legią Warszawa. Piast Gliwice wygrywa jeden do zera z Arką Gdynia. No cóż, trochę to trwało, ale dotarliśmy do ostatniej kolejki, która została rozegrana w naszej wspaniałej ekstraklasowej lidze. I miało to miejsce szóstego marca o dwudziestej trzydzieści. Wszystko zaczęło się w Zabrzu, gdzie Górnik wygrał no, w naprawdę ciekawym spotkaniu trzy do dwóch z Cracovią. Następnie w Gdyni dwa do jednego wygrywa Wisła Płock. Zagłębie Lubin, Lechia Gdańsk cztery do czterech. Takich spotkań właśnie nam brakuje. Mam nadzieję, że jak już to wszystko ruszy na nowo, to będziemy świadkami jak największej ilości właśnie tego typu meczów. Następne spotkanie Jagiellonia Białystok wygrywa skromnie u siebie, ale najważniejsze, że wygrywa jeden zero ze Śląskiem Wrocław. Raków remisuje zero do zera z Pogonią. Wisła Kraków również remisuje z Lechem Poznań jeden jeden. Legia Warszawa przegrywa na własnym stadionie z Piastem Gliwice. I na zakończenie dwudziestej szóstej kolejki Korona Kielce wygrywa z L K S-em Łódź jeden do zera. Czekamy na powrót Ekstraklasy. W komentarzu dajcie znać, które z tych wszystkich spotkań, o których dzisiaj przypomniałem, zapadło Wam najbardziej w pamięci. No i dajcie też znać, co uważacie o tych dwóch spotkaniach w Lidze Białoruskiej, jakimi wynikami one się zakończą. Jeżeli ten materiał z przypomnieniem tego, co wydarzyło się do tej pory w Ekstraklasie Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Nowych widzów, tych, którzy jeszcze tego nie robią, zapraszam do subskrypcji kanału.
Na dziś ode mnie to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Bądźmy zdrowi i do zobaczenia!